Znajdź wygodną pozycję. Możesz usiąść lub położyć się. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Wdychaj powoli przez nos, wypełniając płuca powietrzem, a następnie delikatnie wydychaj przez usta. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Z każdym oddechem pozwól sobie coraz bardziej zanurzać się w stanie spokoju. Wyobraź sobie, że każdy oddech przynosi świeżą energię, a każdy wydech uwalnia wszelkie napięcia, troski, stresy. Poczuj, jak Twoje ciało staje się coraz cięższe, jakby opadało na miękką, bezpieczną powierzchnię, która Cię wspiera i otula. Skieruj swoją uwagę na czubek głowy i poczuj, jak mięśnie tam zaczynają się rozluźniać.
Niech to uczucie powoli rozprzestrzeni się na twarz, na czoło, wokół oczu, na policzki, szczękę. Poczuj, jak wszelkie napięcia znikają, a twarz staje się zupełnie spokojna i rozluźniona. Teraz przesuń uwagę do karku i ramion. Z każdym wydechem pozwól im opadać, rozluźniać się. Pozwól, aby każde napięcie opuściło Twoje ramiona. Rozluźnij przedramiona, dłonie i palce. Poczuj, jak z każdym kolejnym oddechem schodzi z ciebie ciężar dnia. Przesuń uwagę na klatkę piersiową. Poczuj, jak każdy wdech rozszerza ją, a wydech przynosi odprężenie.
Następnie przejdź do brzucha. Pozwól mu swobodnie opadać i unosić się w rytmie Twojego oddechu. Teraz skup się na dolnej części pleców, biodrach, udach. Z każdym wydechem pozwól im się zrelaksować, uwalniając wszystkie napięcia. Przesuń uwagę do kolan, łydek, stóp, aż do samych palców. Poczuj, jak całe ciało staje się ciężkie i zrelaksowane, jakby zanurzało się w ciepłej, spokojnej energii. Teraz, gdy Twoje ciało jest już w pełni zrelaksowane, wyobraź sobie, że stoisz na ścieżce prowadzącej do wyjątkowego miejsca.
To miejsce jest Twoją bezpieczną przestrzenią. Przestrzenią, gdzie zawsze czujesz się spokojny, szczęśliwy, bezpieczny. Może to być ogród pełen kwiatów, piękna plaża z delikatnie szumiącymi falami, magiczny las, czy też ciche wnętrze przytulnego domu. To może być miejsce, które istnieje w rzeczywistości lub zupełnie wymyślona przez ciebie przestrzeń. Pozwól sobie zobaczyć wszystkie szczegóły tego miejsca. Spójrz na kolory, poczuj zapachy, wsłuchaj się w dźwięki otoczenia. Może słyszysz śpiew ptaków, szum wiatru, delikatny szmer strumyka. To jest Twoja przestrzeń, w której wszystko jest możliwe.
Jest tutaj całkowicie bezpiecznie. Jesteś chroniony. Nic złego nie może ci się przydarzyć. Poświęć chwilę na wędrowanie po tej przestrzeni. Naciesz się tym miejscem, chłonąc jego spokój i piękno. Teraz, kiedy czujesz się gotowy, zwróć uwagę na ścieżkę przed tobą. Gdzieś w oddali widzisz, jak zbliża się do ciebie postać. Wiesz, że to twoje wewnętrzne dziecko. To młodsza wersja ciebie. Być może taka, jaką pamiętasz z dzieciństwa, albo jeszcze młodsza. Spójrz na tą postać i zauważ, jak wygląda. Czy to dziecko ma radosną, otwartą twarz? Czy może jest trochę nieśmiałe? Może wygląda na nieco zagubione albo ciekawie się rozgląda. Pamiętaj, że to twoje wewnętrzne dziecko, które zawsze było z tobą.
Gdy się zbliżacie do siebie, zauważasz szczegóły. Może widzisz, jakie ma oczy, jak się ubiera, czy trzyma coś w ręce. Zbliżając się do niego, poczuj, jak otwiera się Twoje serce. Uśmiechnij się do tego dziecka i przywitaj je ciepłym, serdecznym gestem. Może wyciągasz rękę, by je przytulić, albo po prostu patrzysz mu się w oczy z miłością i czułością. Po chwili zauważasz, że stoisz dosłownie przed swoim wewnętrznym dzieckiem. Weź głęboki wdech i powitaj je. Może chcesz powiedzieć: cześć, jestem tu, aby cię zobaczyć. Cieszę się, że możemy się spotkać. Poczuj, jak twoje słowa docierają do tego dziecka.
Pozwól mu poczuć się ważnym i akceptowanym. Zapytaj siebie, jakie masz pytania do tego dziecka. Możesz zapytać, jak się czujesz, czego potrzebujesz, czy jest coś, co chcesz mi powiedzieć. Pamiętaj, aby słuchać. Nie oceniaj, nie próbuj od razu naprawiać czegoś. Po prostu bądź. Pozwól, aby rozmowa potoczyła się naturalnie. Może dziecko powie ci coś, co już dawno zostało zapomniane, albo pokaże ci coś, co było dla niego ważne.
Pamiętaj, że nie musisz nic mówić, jeśli nie chcesz. Możesz po prostu słuchać. Kiedy poczujesz, że wasza rozmowa dobiega końca, zapytaj swoje wewnętrzne dziecko, czy jest coś, co chciałoby, żebyś pamiętał po zakończeniu tej medytacji. Może to być słowo, obraz, uczucie, cokolwiek, co ma dla niego znaczenie. Pożegnaj się z czułością. Powiedz mu, że zawsze może do ciebie przyjść, że zawsze będzie mile widziane i że będzie się starać być dla niego wsparciem.
Kiedy poczujesz gotowość, powoli zacznij wycofywać się z tej bezpiecznej przestrzeni, zabierając ze sobą uczucie spokoju i miłości. Poczuj swoje ciało, jak znów znajduje się w pomieszczeniu. Porusz palcami u rąk i nóg. Weź kilka głębokich oddechów. Podziękuj sobie za tę podróż. A kiedy będziesz gotowy, delikatnie otwórz oczy, przynosząc ze sobą uczucie bliskości ze swoim wewnętrznym dzieckiem.